Witam Was na kanale Okiem Historii. Dzisiaj będzie trochę inny format, bo chciałem spróbować sobie format vloga. Trochę Wam powiedzieć, jak to właściwie jest być rekonstruktorem, czym taki rekonstruktor w sumie się zajmuje oraz jak w ogóle ja sam dołączyłem do rekonstrukcji historycznej. No to czym zajmuje się rekonstruktor? Rekonstrukcja historyczna w Polsce opiera się na odwzorowywaniu realiów rzeczywistości przy okresu rekonstrukcji, jaki sobie właśnie tworzymy, czyli rekonstruujemy. Czyli jeżeli ktoś się interesuje średniowieczem, tak jak w moim przypadku, przełomem XIV i XV wieku, powiedzmy, tak, czy też wcześniej, no to sobie ten dany okres rekonstrukcji. Jest wiele grup w Polsce, które się tym zajmują, nie tylko w okresie średniowiecza, również w okresie starożytności. Są też legiony rzymskie, jest później i pierwsza, i druga wojna światowa. Są nawet tu u mnie w okolicy, w sumie więcej jest wikingów niż rycerzy również. A więc są też wojowie słowiańscy, także jest co robić. Wszystko tak naprawdę też zależy od regionu, gdzie historia, jaka miała największy wpływ na miasto dane lub też miejscowość i tak dalej. No, w moim w sumie przypadku nie będzie to nic dziwnego. Miasto założyli Krzyżacy. Dlatego ja na przykład lubię średniowiecze, a że miasto założyli Krzyżacy, no to rekonstruuję Zakon Krzyżacki, tak? Zakon Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Jest bardzo dużo grup, które zajmują się tym właśnie tematem i grupy te zrzeszają się bardzo często w kapitule Rycerstwa Polskiego. Tak, jest coś takiego, o tym powiemy sobie zaraz, ale wracając, grupy. Jak dołączyć do takiej grupy? Powiedzmy, ktoś sobie chodzi do szkoły średniej, ma zajawkę na historię, lubi o tym słuchać, ma jakąś wiedzę i gdzieś tam w jego głowie pojawia się taki błysk, taka lampeczka, że on w sumie to chciałby zostać takim rekonstruktorem, poczuć, jak to tam się żyło w tych czasach, zobaczyć, czy dałby sobie radę, z czym to się je w ogóle. Czy chociaż raz założyć na siebie zbroję i wyjść w pole do walki, tak? Nic bardziej prostego. Wiele jest grup na Facebooku, wiele jest grup na, prawda, stronach miasta. Wystarczy czasami wpisać Tak jak ja jestem w Bractwie Rycerskim, no to wystarczy wpisać na przykład Bractwo Rycerskie, no i daną miejscowość, czy też nazwę miasta, nie? Albo województwo po prostu i na pewno wyskoczy, bo jesteśmy w mediach, głównie rekonstruktorzy są na Facebooku, więc jeżeli ktoś by szukał kiedyś rekonstruktorów, czy to w ramach, żeby do nich dołączyć, czy to w ramach zaproszenia na jakąś imprezę, no to zazwyczaj są to grupy na Facebooku, tak? Tak jak na przykład bractwa historyczne najróżniejsze, czy też bractwa rekonstrukcji historycznej również. A jak to wyglądało w moim przypadku? No, w moim przypadku to dosyć ciekawa historia, no bo sytuacja była następująca. Ja sobie chodziłem do szkoły średniej i mój kolega, który ze mną chodził do klasy, bliski znajomy, my chodziliśmy do szkoły już tam razem parę lat. No i on w pewnym momencie do mnie przyszedł, że on też był strasznie zajawiony historią, ogólnie też fantastyką, historią średniowiecza i nie tylko. <clears throat> No i przyszedł do mnie i powiedział dokładnie takie coś. Widziałem typa, który niósł miecze na Starym Mieście. I podbiłem do niego i zapytałem się, o co chodzi. I w ten sposób dowiedział się o istnieniu <laughs> naszej grupy, w której jesteśmy. Tego samego dnia umówiliśmy się na spotkanie. Oni akurat mieli trening, więc fajnie się złożyło, bo poszliśmy sobie tam i poznaliśmy od razu członków grupy. Oni trenowali wtedy sobie walkę mieczem. My oczywiście nie zaczęliśmy od tego, my zaczęliśmy od zapoznania się, prawda, jakiejś tam poszerzenia wiedzy, rozmowy o historii regionu, rozmowy o historii po prostu miasta, w którym byliśmy. No i zaczęliśmy uczęszczać do tego bractwa. Ja pamiętam, zacząłem do bractwa uczęszczać w roku 2019. To była w sumie końcówka roku 2019, więc już ciepło nie było. I tak zostałem w sumie do dzisiaj. Najgorsze jest tylko chyba to, że moje dołączenie do bractwa przypadło na okres <clears throat> pandemiczny, więc zanim W sumie minęła zima, zanim zaczął się sezon rekonstrukcyjny, to wszystko już było po prostu pozamykane. Odwołane wszystkie imprezy i tak dalej. Więc pierwsze 2 lata mojej działalności w rekonstrukcji to był martwy sezon, gdzie po prostu ewentualnie jakieś tam, prawda, <clears throat> szerzenie wiedzy w jakichś tam małych grupach, czy też na spotkaniach szkolnych i tak dalej, czy spotykaniu się gdzieś po prostu na treningu w parku. Ja pamiętam takie rzeczy, chodziliśmy. No, po prostu nie było imprez rekonstrukcyjnych i to było duże, duże utrudnienie, no bo jak tu być rekonstruktorem, mówić o historii, jeżeli nie można tego ludziom przekazać, bo wszyscy siedzą w domach. Ale z drugiej strony, po czasie, ja może nawet i się cieszę, że tak nie wpadłem w ten wir wyjazdów, tego wszystkiego, bo miałem spokojnie 2 lata, żeby ogarnąć, o co chodzi, przemyśleć sobie na spokojnie, czy ja chcę tego naprawdę, żeby sobie poćwiczyć, żeby sobie jakiś strój załatwić i tak dalej. No i sobie pomału po prostu działać w tym kierunku. Pamiętam, że jeszcze nie miałem ciuchów, a kupiłem pierwszy miecz. Miecz półtoraręczny, czy też bękarci. Wtedy za miecz z paskiem i kaletką zapłaciłem 700. I nie wiedziałem jeszcze, że to była okazja mojego życia w tamtym momencie. W ogóle ja za ten miecz zapłaciłem dosyć późno, ale nieważne. Jak wygląda życie w obozie takim średniowiecznym? No najlepiej to by było tutaj pokazać to i tak dalej, no ale mamy koniec listopada prawie, że początek grudnia, więc ja tylko tutaj powiem parę kwestii, jak to wygląda z mojej perspektywy, a jak przyjdzie sezon, to będą vlogi z tego. No co, no taki rekonstruktor jedzie pod namiot, czy też na zamek. Cały dzień spędza, prawda, w ciuchach rekonstrukcyjnych. Po prostu oczywiście my te ciuchy sami szyjemy, tak, czy kupujemy z jakichś tam autoryzowanych sklepów dla rekonstruktorów, które są zrobione zgodnie z prawdą historyczną, jak to mówią, czyli tam z odpowiednich materiałów, szyte ręcznie i tak dalej. Oczywiście jak coś jest szyte w rekonstrukcji maszynowo, to od razu jest o wiele mniej warte niż jak jest ręcznie robione, po prostu szyte, czy to ciuch, czy to tam jakieś inne rzeczy.
Taki rekonstruktor jedzie, te ubrania na siebie zakłada i jest w tym po prostu, jest tą postacią, on stara się zachowywać tak jak ludzie, stara się w średniowieczu, w moim przypadku, stara się odwzorować te realia, tak? Poprzez jakieś codzienne używanie tych przedmiotów w obozie, czy też pokazywanie się ludziom, ale nie na zasadzie i chodźcie zrobić sobie ze mną zdjęcie, tylko on po prostu funkcjonuje w tym. On po prostu jest i przenosi się mentalnie i rzeczywiście praktycznie do średniowiecza i funkcjonuje w tym. Funkcjonuje w tym ubraniu, z tymi rzeczami, które ma po prostu średniowiecznymi. Stara się żyć tak, jak żyto kiedyś. Gotowanie na garnku, nad ogniskiem po prostu, jedzenie z jakichś tam małych misek drewnianych, jedzenie też właśnie tylko, no polować nie możemy niestety. Ale no cóż, powiedzmy, że upoluje coś w jakimś dyskoncie i przyniesie, to jest też robione często po prostu w ramach ksiąg średniowiecznej kuchni, gotowane. No i tak sobie żyjemy w tym obozie. Zajmujemy się rzeczami, którymi się ci ludzie zajmowali. Czy to dbamy o uzbrojenie w momencie, jak wiemy, że jest dzień przed bitwą, czy tam 2 dni przed bitwą, no to staramy się też oręż przygotować, rozbijanie namiotów. Sama logistyka rozbicia obozu też jest dosyć interesująca. Może kiedyś o tym powiem. No więc tak naprawdę stajemy się tą postacią. I my się nie krępujemy ludźmi, staramy się po prostu funkcjonować tak, jakby dla nas to wszystko, co się dzieje, było normalne, no bo my w tym jesteśmy i dla nas to w sumie jest normalne, nie? Że te namioty, te konie, ci rycerze i tak dalej. No, są różne rodzaje rekonstruktorów, ale na przykład w moim otoczeniu są rekonstruktorzy, którzy są konni i piesi, tak? Jeźdźcy i po prostu zwykli, nazwijmy to cywile. No, konni to już mają w ogóle przerąbane, bo cały czas trzeba się tym zwierzęciem opiekować, je utrzymywać i tak dalej. Jeździć z nim wszędzie, ubiór dla siebie jest i uzbrojenie czasem drogie, a gdzie tu jeszcze dla zwierzęcia, prawda? Przystosowanie, wyszkolenie, żeby nie reagowało na jakieś tam huki, wybuchy artylerii w czasie walki, żeby nie uciekało i tak dalej, to jest bardzo kosztowne.
I wypada mi tu powiedzieć, że ci ludzie, ja już tu nie mówię o sobie, ale ci ludzie, którzy są w tym od lat, oni to robią z pasji. Po prostu. Oni kochają to, co robią. Jasne, gdzieś tam jakieś występy w telewizji się zdarzą czy coś, ale jeżeli ktoś się tym zajmuje powiedzmy 15 lat i z dwa razy wystąpił, czy trzy razy w telewizji, czy raz grał w jakimś serialu, to myślę, że przez 15 lat zbierał uzbrojenie, trenował konia, czy też sam tam o siebie, uzbrojenie, ciuchy dbał, no to myślę, że to i tak w żaden sposób mu nie zrekompensuje tego mimo wszystko. Więc to jest naprawdę fajna, ale też naprawdę droga pasja. Mimo wszystko ja uważam, że warto. Ja stwierdziłem na moim pierwszym Grunwaldzie, bo ja miałem zawahania, czy ja chcę w tym nadal być. Może dlatego, że to był właśnie martwy sezon i nic się nie działo, ale jak się zaczął rok 2022, tak, 2022 i był pierwszy Grunwald po pandemii, był to równoznacznie mój pierwszy po prostu Grunwald, na którym byłem, no to to było dla mnie coś cudownego. Pojechałem tam i przeniosłem się w realia średniowiecza. Po prostu. To magiczna sytuacja, magiczne miejsce i na początku może jest to szokujące i ciężko się odnaleźć, ale ci wszyscy ludzie, z którymi żyjesz i w ogóle normalnie sobie przecież rozmawiacie o jakichś tam sprawach codziennych, czy to na przykład, że idziecie tam gdzieś do pracy, pracujecie, czy to do szkoły i w ogóle w momencie jak ci ludzie ubierają, prawda, ubiór średniowieczny, odzież wierzchnią, no i stają się tymi ludźmi średniowiecza, no to są ludzie, którzy jasne, spoko, normalnie sobie tam gadają i tak dalej, ale większość po prostu wtłacza się w tą postać do tego stopnia, że oni nie rozmawiają nawet o takich rzeczach. Oni chcą się totalnie odciąć, bo są ludzie, którzy są na przykład chirurgami, wojskowymi, dużo, bardzo dużo jest lekarzy i wojskowych tak naprawdę w tym, ale nie tylko nauczyciele. To jest naprawdę bardzo różna i zróżnicowana grupa społeczna. Tutaj tak naprawdę mamy ludzi od ludzi, którzy pracują po prostu gdzieś tam na budowach, po ludzi, którzy są doktorami, kurczę, nie wiem, jakimiś profesorami, bo są profesorowie historii, którzy są rekonstruktorami.
No i oni wcielają się w tą postać i oni nie widzą świata poza tą postacią. Dla nich w tym momencie jest 1410, oni musieli z Malborka przyjechać na pola Grunwaldu, są zmęczeni po podróży, w ogóle trzeba jeszcze rozbić obóz, namioty i jadło trzeba podać i trzeba jeszcze iść do kaplicy, odmówić modły, trzeba warty wystawić, ktoś musi się tym wszystkim zająć. Oni są ludźmi średniowiecza w tym momencie. Po prostu. Oni się odcinają w ten sposób od wszystkiego. Telefony, sprawy telefonów. Jasne, rekonstruktorzy mają telefony, ale nie afiszują się z nimi. Zazwyczaj jest to na tej zasadzie, wychodzisz gdzieś z namiotu, telefon zostaje, w ogóle odcinasz się od tego. Wskazane jest, żeby w ogóle na rekonstrukcjach nie używać telefonów, no chyba że ktoś pełni jakąś rolę tam, powiedzmy, fotografa dla bractwa czy coś takiego, no to jasne, można go zobaczyć z jakimś urządzeniem, ale to wtedy widać, że on po prostu pracuje, nazwijmy to tak, no. Ale zajmują się wtedy rzemiosłem najróżniejszym, skręcają jakieś beczki, robią łóżka, czy to w drewnie coś, czy rozstawiają sobie stanowisko do robienia naczyń glinianych, potem wieczorem, czy też w nocy, całą noc je wypalają. To są ludzie, którzy mają niesamowite podejście do tego hobby, którzy są tym zajarani i chwała im za to, po prostu. Wspomniałem tu o kapitule Rycerstwa Polskiego. Czymże to jest? Jak już człowiek sobie dołączy do jakiejś grupy rekonstrukcyjnej, w okresie przynajmniej tym moim, około grunwaldzkim i trochę wcześniejszym, to jest coś takiego jak Kapituła Rycerstwa Polskiego, która zrzesza po prostu wszystkie grupy rekonstrukcyjne, oczywiście te, które chcą. To nie jest obowiązek być częścią kapituły, a na imprezy można jeździć po prostu. Kapituła często bierze pieczę nad różnymi imprezami, takimi jak Grunwald, takimi jak oblężenie Malborka, czy też inscenizacja z bitwy o Radzyń Chełmiński i tak dalej. Chodzi o to, że przynależność do kapituły jest takim wyróżnieniem dla danej grupy, że ona robi dobrą robotę, bo kapitułę Rycerstwa Polskiego stworzyli ludzie, którzy stworzyli w Polsce ten okres rekonstrukcji historycznej, którzy zajęli się tym od samego początku. I mamy tam normalnie hetmana, mamy hetmana polowego i tak dalej. Ja nie będę tutaj tych osób przytaczał z imienia i nazwiska, mogą sobie tego, prawda, nie życzyć. Chociaż oni się z tym nie kryją i można wejść sobie na stronę Kapituły Rycerstwa Polskiego po prostu i sprawdzić. Kapituła również jest i na Facebooku.
Większość rekonstrukcji się znajduje na Facebooku, nie wiedzieć dlaczego. Może dlatego, że są to ludzie troszkę, nie obrażając, no ale troszkę ludzie już po prostu starszej daty, którzy Facebooka jeszcze ogarniają, ale tam TikToki i różne takie może nie do końca. Więc wracając, mamy najmniejszy podgatunek, czyli grupę rekonstrukcyjną w mieście i ta grupa zrzesza się w kilka grup z danej okolicy, zrzesza się w prowincję. Ja na przykład jestem w prowincji Kapituły Pruskiej. Następnie prowincje zrzeszają się i właśnie są w kapitule. Tak? Każda kapituła dzieli się na parę prowincji i do każdej prowincji odnośnie rejonu, w jakim jest, po prostu przynależy kilka bractw. Tutaj w okolicy jest bractw bodajże 7. Można sobie, tak jak mówiłem, wygooglować. Ja też miałem gdzieś taką wewnętrzną potrzebę, żeby wam powiedzieć, jak ja to widzę. Właśnie niedługo będę również nagrywał, miał być odcinek o Hermanie von Salzie, ale stwierdziłem, że na internecie jest dosyć osób, które o tym mówią lub mówiły, nie tylko na polskim YouTubie, ale również głównie chyba na niemieckojęzycznym i angielskojęzycznym. Na polskim też jest piękny podcast historyczny, który omawia całe dzieje zakonu krzyżackiego, więc nie ma sensu, żebym się powtarzał. Jedyne co mogę, jeżeli ktoś chce się czegoś dowiedzieć, to polecić. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć czegoś więcej o Hermanie von Salzie, czy też o ogólnie w Ziemi Świętej zakonie, a nie tylko tym, co uczą w szkole, to polecam serdecznie Sławomira Leśniewskiego, Krzyżacy, Czarno-biała legenda zakonu. Bardzo sympatyczna książka, którą połyka się w naprawdę szybkim tempie. Ona ma stron, książka posiada 445, więc myślę, że taka fajna lektura. Jak ktoś chce sobie na święta kupić, to polecam serdecznie. Nie, nie mam płacone za lokowanie, ale uważam, że jest fajna. Po prostu. Jest przystępnie napisana, szybko wchodzi do głowy, a moim w sumie pomysłem na też kanał i na YouTubie, i na nagrywanie na TikToku było to, żeby pokazać, że Krzyżacy też nie są tylko źli, niedobrzy i tak dalej, bo to właśnie ten mit się staramy oduczyć ludzi tego mitu. I właśnie w tej książce możemy się dużo takich rzeczy dowiedzieć o tym, czym rzeczywiście się zajmował Zakon Krzyżacki, a nie tylko rabił, I tak dalej. I jeżeli chodzi o kwestię ubioru rekonstruktorów, no to tak jak kiedyś nagrywałem na TikToku, ubiór składa się z bielizny, odzieży spodniej i odzieży wierzchniej. Ja powiem tak. My te ubrania szyjemy bądź właśnie kupujemy. Czy to z drugiej ręki kupujemy, czy kupujemy od krawców, którzy się podejmą tego szycia. Muszą być one wykonane z wełny. W rekonstrukcji jest taka magiczna zasada, że minimum 80-85% to jest minimum już całkowite wełny. Len tak samo. Głównie są to ubrania z wełny i lnu. Reszta jest po prostu już tam jakimś wydziwieniem trochę dla bogatszej akcji, jak ktoś sobie życzy. Uzbrojenie, no to upłatnerzy, tak jak mówiłem i pokazywałem. Co mogę tu dodać jeszcze z takiego życia rekonstruktora? Tak naprawdę to jest poszukiwanie cały czas nowych informacji o historii, o okresie, którym się interesujemy, dzielenie się z tym, sprawdzanie. Wielu rekonstruktorów często jest zaangażowanych w różne badania historyczne, dlatego na przykład kiedy hetman Kapituły Rycerstwa Polskiego, w sumie hetman polowy Kapituły Rycerstwa Polskiego Arkadiusz Dzikowski również brał udział w takich badaniach. I oni odnaleźli po prostu w niemieckich dokumentach dosyć niedawno, bo chyba to było zaraz po pandemii. Tak, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to było zaraz po pandemii. No właśnie odnaleźli dokumenty, jak wyglądały rzeczywiste przedstawienia braci zakonnych w średniowieczu i że to nie było tak jak u Aleksandra Forda z tymi, że i nie jak Aleksander Newski wyglądał i nie jak Ford to nareżyserował na Grunwaldzie, że po prostu wszyscy śmigają na biało w tych wielkich płaszczach i tak dalej, tylko rzeczywiście odświeżyli nam trochę wiedzę i wprowadzili nam podział, prawda, administracyjny. No a że on akurat jest dosyć wysoko osobą postawioną po prostu, no to tak jest, zostały przyjęte, to nie jest narzucone od góry, ale bractwom wielu się to po prostu spodobało i większość rekonstruktorów sama do tego dołączyła, no bo stwierdziła, że no dobra, my robimy rekonstrukcję, czyli chcemy odwzorować prawdę. Jeżeli prawda była inna niż to, co my wiemy przez te 10 lat, no to trzeba o tym powiedzieć ludziom i pokazać. No i stąd się wzięły na przykład habity głównie już w bractwach rycerskich robiących zakon krzyżacki.
Myślę, że temat został przeze mnie dosyć wyczerpany. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Stwierdziłem, że to będzie taki luźny, po prostu rozmowny vlog, gdzie chciałem Wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, czy to lubię, a lubię to bardzo, bo dla mnie to jest niesamowite, żebyście troszkę mieli taką zajawkę, bo jest póki co zima i no ciężko mi jest nagrać coś z wyjazdów, jeżeli tych wyjazdów po prostu nie ma, bądź też nie zawsze mogę jechać, no bo pamiętajmy, że człowiek ma inne zajęcia. Dziękuję, że ze mną byliście, tak jak mówię zawsze. Czyli dziękuję, że zmarnowaliście swój czas dla mnie, że spędziliście ten czas ze mną. Nadal zachęcam do odsłuchiwania materiałów, niekoniecznie oglądania, bo ja często tylko jakieś tam ewentualnie ikonografie bądź zdjęcia pokazuję, czasem jakieś przejścia, ale zazwyczaj wszystko, co najważniejsze w tych materiałach, to jest to, co staram się Wam przekazać mówiąc, niekoniecznie pokazywać. Niedługo powinien pojawić się filmik o szyciu, ponieważ zakupiona została dla mnie wełna, przeze mnie w sumie, wełna koloru szarego na nowy habit, bo robi się zimno, a mój habit już trochę jest też wysłużony i będzie trzeba zrobić sobie nowy, więc mamy wełenkę na habit i w najbliższym czasie będę coś jeszcze sobie, jakiś płaszczyk albo jakiś surkot podróżny szył, więc jak się uda, to nagram z tego jakiegoś vloga też, coś takiego, żebyście też widzieli, jak to tam mniej więcej wygląda. No, myślę, że tak od wewnątrz trochę rozmowy o tym, co ja robię i takiego pokazywania Wam, to jest też fajny format, tak na luzie, a nie tylko non-stop jakaś tam wiedza, czy też przedstawianie tam jakichś faktów, czy też dywagacja na temat historii, ale takie moje luźne spostrzeżenia na temat tego, co ja robię, myślę, że Wam mogą przypaść może do gustu. No więc pozdrawiam wszystkich serdecznie jeszcze raz, dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeżeli chcecie więcej tego typu rozmów, czy też omówienia sobie paru innych kwestii, to zapraszam w komentarzach, żebyście napisali, na co byście mieli ochotę, bo ja jestem otwarty, jasne, ja będę sam coś nagrywał, ale jak mi się jakiś pomysł spodoba, to jak najbardziej. No i co? Do zobaczenia następnym razem w Okiem Historii.